Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony mówi Olaf, witam na kanale Jasnowidz z Gdańska czy Jasnowidz Olaf. Witam w audycji z cyklu Raport Jasnowidza Flash, czyli wydarzenia w kontekście przepowiedni. Flash to znaczy się, że omawiamy jedno wydarzenie i tym wydarzeniem jest właśnie obudzenie się wulkanu Kraszennikow. Taka niesamowita nazwa, drodzy Państwo. Wulkan Kraszennikow po prawie pół tysiąca lat obudził się ze swojego, można byłoby rzec, zimowego snu. Jest to niezwykle symboliczna nazwa. Kraszennikow, właśnie jak mały rosyjski prorok, którego wszyscy znamy, drogi Sławik Kraszennikow, mały dziesięcioletni rosyjski prorok, który przekazał masę przepowiedni, masę proroctw, które już się wypełniły, ale niektóre jeszcze czekają na swoje wypełnienie. Można byłoby zaryzykować, że być może miały właśnie rację osoby, wiele osób tak twierdzi, ja też nie jestem daleki od tego twierdzenia, że tak naprawdę czasy Dawida 19, Kaszlu 19 albo Bolivida 19 były tak naprawdę tylko przygrywką, były tylko takim testem, taką próbą, a prawdziwa wielka demia dopiero nadejdzie i wtedy faktycznie wejdzie w użycie tak zwana pieczęć bestii, Digital ID i czasy ostateczne rozhulają się w pełni właśnie, bo to, co widzimy, to są tak zwane, w nomenklaturze chrześcijańskiej mówi się, że to są bóle porodowe, czyli generalnie mówiąc jakby w tym nurcie chrześcijańskim, że żyjemy w czasach ostatecznych, to wszystkie wydarzenia na ziemi mają teoretycznie przybierać na sile właśnie, tak? Ma być więcej trzęsień ziemi, ma być więcej wydarzeń, więcej deszczu meteorytów, wybuchów wulkanów, właśnie fal tsunami. Czy tak jest? Każdy niech oceni sam. My, chrześcijanie, często mówimy, że po prostu trzeba czuwać, bo Pan Jezus przyjdzie jak złodziej w nocy. <laughs> Tak więc, drodzy Państwo, raport Jasnowidza Flash, wydarzenia w kontekście przepowiedni, zbudzenie się wulkanu Kraszennikow, jak właśnie Sławik Kraszennikow. Czy to zapowiada, że coś się będzie jeszcze działo? Czy to jest otwarcie puszki Pandory? Czy to jest właśnie początek naprawdę dużych wydarzeń w naszych dziejach? Zobaczymy. Chciałoby się rzec, módlmy się, ale wiem, że każdy z Was ma swoją filozofię, swoje wyznanie. Ja usilnie zachęcam do nawrócenia się do Pana Jezusa. Raport Jasnowidza, 3 sierpnia 2025. Zapraszam.
Witam ponownie po tym krótkim intro właśnie, to jest takie dawne sławikowe intro. I chciałbym troszkę rozwinąć tą myśl, drodzy Państwo, bo ostatnio robiliśmy audycję na tym kanale, gdzie analizowałem właśnie takie wydarzenie, że w trakcie robienia audycji wylałem szklankę wody, ta szklanka wody poleciała po stole, obmyła ostatnie karty Pisma Świętego, a ostatnimi kartami Pisma Świętego są właśnie karty Apokalipsy, przynajmniej u mnie, bo nie wiem, jaką wy macie Biblię, ale akurat w tej Biblii ostatnie karty to są karty Apokalipsy, bo może ktoś ma na przykład w częściach, tak? I ten, ja mam w jednej części i Stary, i Nowy Testament. I właśnie upatrywaliśmy to jako takie symboliczne właśnie, że może nastąpić taki tak zwany mały potop. I tutaj w Gdańsku właśnie nastąpił taki mały potop, przynajmniej na Pomorzu nastąpiły największe opady od wielu lat i widzimy właśnie w telewizji, że nawet tam gdzieś wały przerwało na granicy województwa pomorskiego i warmińsko-mazurskiego i generalnie dzieje się. Generalnie północ Polski została troszkę zalana. I tak spełniły się te przeczucia. I dlaczego to mówię właśnie? Bo mówiłem Państwu ostatnio właśnie o zasadzie 7 biblijnych dni. Może spójrzmy na to. Tylko jeszcze zanim spojrzymy na zasadę 7 biblijnych dni, przypomnijmy sobie właśnie, jak wygląda nasz kochany Sławik Kraszennikow, ten 10-letni prorok z Rosji. Chłopczyk, który żył w zasadzie w latach 80. i na początku, jeśli dobrze pamiętam, w 91 roku odszedł z tego świata. To jest właśnie Sławik, o tu nawet jest pieczęć bestii, widzę. I Sławik właśnie, taka dziwna korelacja nastąpiła. Sławik Kraszennikow i teraz wybuchł wulkan Kraszennikowa na Kamczatce. To jest ciekawe, bo sam Sławik właśnie był rosyjskim chłopczykiem i sam wulkan Kraszennikowa jest w Rosji, jest po prostu na Półwyspie Kamczackim, czy po prostu na Kamczatce.
Dobrze, spójrzmy teraz dalej. O, to jest ten wulkan Kraszennikowa, to każdy może sobie zobaczyć właśnie na Wikipedii, tak, że to faktycznie jest taki wulkan, tak, on tam ma niecałe chyba 2 km wysokości. Zaraz sobie spojrzymy na mapkę. O, i ostatnia erupcja była około 1550 roku naszej ery, czyli prawie 475 lat temu, około 475 lat temu, czyli prawie pół tysiąca lat temu wybuchł właśnie ten wulkan Kraszennikowa, jak tutaj widzimy na półwyspie na Kamczatce. Dobrze. O, pamiętacie, tutaj była taka właśnie audycja, ja tutaj wspominałem właśnie zasadę 7 biblijnych dni i tam analizowałem takie różne przeczucia, które właśnie 14 dni od 13 lipca właśnie wypełniły się w formie tej takiej mini powodzi na Pomorzu Gdańskim, czy po prostu generalnie w północnej Polsce. I tu zwróćcie uwagę, właśnie tutaj zaznaczyłem 13 w niedzielę z tego względu, że tam ten SMS z przeczuciami był właśnie zapisany 13 lipca w niedzielę, tak? Wtedy właśnie była ta audycja, w trakcie której wylała się woda i to interpretowaliśmy właśnie, że poczucie, bo nastąpiło takie poczucie 14, tak? Czyli 14 dni, dokładnie 2 tygodnie później w niedzielę nastąpił duży opad deszczu, lało przez całą noc i w poniedziałek następnego dnia właśnie tam zaczęło tutaj właśnie Pomorze zalewać. Ale dlaczego o tym mówię właśnie, drodzy Państwo? Bo ta powódź, jakby te 14 dni od czasu zapisania tego SMS-a, od czasu tej audycji, tak, czyli jak audycja była 13 w niedzielę, to 14 dni od czasu tej audycji mijało 27 w niedzielę. I teraz, jeżeli by tak przyjąć właśnie, od czasu tamtego przeczucia 14, od czasu, kiedy fizycznie ta woda się wylała, to 14 dni minęło 27 w niedzielę. Jednocześnie doliczając do tego 7 biblijnych dni, to wychodzi właśnie dzisiejsza niedziela, 3 sierpnia. Tutaj właśnie zaznaczyłem sierpień, dzisiaj, niedziela, 3 sierpnia. Jak tak spojrzeć właśnie na 7 biblijnych dni, to by wychodził właśnie ten czas. Dzisiaj właśnie jest niedziela 3 sierpnia i akurat dzisiaj właśnie 3 sierpnia wybucha wulkan Kraszennikowa w Rosji. Dziwna taka korelacja czasowa, nie? Ale mało tego, drodzy Państwo, zwróćmy jeszcze uwagę na inną audycję. Tutaj, pamiętacie, była taka audycja właśnie, w której użyłem takich zdjęć wygenerowanych przez sztuczną inteligencję i tam właśnie analizowaliśmy sobie między innymi audycję z 5 lipca I tutaj właśnie ja doszedłem do wniosku, że to się wypełniło właśnie w dniach 7-10 lipca. Ta masa elementów tego SMS-a, powiedzmy w cudzysłowie proroczego, takiego SMS-a zawierającego przeczucia, wypełniła się doskonale. To odsyłam do tamtej audycji, ale chciałbym zwrócić uwagę na jeden element, który jakby teraz będziemy do niego dochodzić. To jest element 10 sierpnia. Chodzi o to, że tutaj była masa różnych liczb. Było coś z dziesiątką, coś z siódemką i z 200, i z dwiema osobami. I tam ja analizowałem właśnie, że tam to są opady deszczu 150-200 ml. I tam tłumaczyłem, że dziesiątka to nie jest raczej październik, tylko to jest raczej właśnie albo 10 lipca, albo ewentualnie 10 chyba sierpnia, tak? A tak, 10 sierpnia, bo to jest zapisane 10 sierpnia. I tam właśnie to jest bardzo ciekawe, bo to jest jedyna data, która jest tutaj zapisana i jakoś tak dziwnie ta komórka podkreśliła tą datę 10 sierpnia. Aż sam jestem ciekaw, czy coś się wydarzy 10 sierpnia. Ale dlaczego o tym mówię, drodzy Państwo? Mówię o tym dlatego, bo jak spojrzymy na kalendarz właśnie, to dzisiaj, 3 wybuchł wulkan Kraszennikowa. Tydzień temu, 7 biblijnych dni temu właśnie rozpoczęła się ta mini potop na Pomorzu. Dokładnie po 14 dniach, kiedy było poczucie, tak? Czyli nastąpiło poczucie, pojawiło się 14, po 14 dniach zaczął faktycznie padać deszcz i zaczęło tutaj zalewać Pomorze. Potem po kolejnych biblijnych 7 dniach następuje wybuch wulkanu na Kamczatce o nazwie Kraszennikow, tak? I kolejne 7 biblijnych dni już od tego obudzenia się wulkanu Kraszennikow mija 10 sierpnia. To jest niesamowite. 10 sierpnia mija te 7 dni, a w przeczuciach miesiąc temu pojawiła się konkretnie data 10 sierpnia. To taka podwójna korelacja bardzo ciekawa, nie? Że dzisiaj właśnie 3 sierpnia wybucha wulkan i znowu można zacząć liczyć, czy coś będzie za 7 biblijnych dni od czasu tego właśnie wybuchu wulkanu. Być może po prostu wybuchł wulkan, bo ostatnio było bardzo duże trzęsienie ziemi na Kamczatce i w związku z tym trzęsieniem ziemi geolodzy właśnie to łączą, wulkanolodzy z tym, że właśnie są wstrząsy wtórne, tam jeszcze było tsunami i właśnie teraz też być może przez to obudził się ten wulkan właśnie o nazwie Kraszennikow. I być może jest to przypadek, ale tak się ciekawie składa, że akurat dzisiaj ten wulkan się obudził i akurat datę 10 sierpnia już miesiąc temu wspominaliśmy, że coś wokół tej daty może być. Zobaczymy. Zobaczymy, czy za tydzień, czy około tydzień czasu coś nastąpi.
Bo to, co miało miejsce wcześniej, to było w nocy z niedzieli na poniedziałek, po prostu przez tam 2 dni chyba, czy dzień, czy 2 dni bardzo dużo deszczu padało i potem zaczęło zalewać. Co ciekawe jeszcze, drodzy Państwo, chcę, żebyście zwrócili uwagę na to, że na YouTubie, jak umieściłem audycję właśnie analizującą to, wspominającą właśnie te rzeczy, to akurat to była kwestia godzin, właśnie po tych audycjach nastąpiło właśnie trzęsienie ziemi, które następnie wywołało falę tsunami. Tak, tutaj spójrzcie, widzicie? Tutaj właśnie jest ten potop. 29 właśnie była audycja. 30 lipca dowiedzieliśmy się, jeśli dobrze się pamiętam, dowiedzieliśmy się właśnie, że nastąpiło trzęsienie ziemi. To były wczesne godziny ranne, jakaś 7 czy któraś godzina, więc w zasadzie w nocy z 20 na 30 nastąpiło fizycznie to trzęsienie ziemi na Kamczatce. Czyli to była kwestia godzin od czasu emisji tego programu właśnie, że rozpoczęło się trzęsienie i jakoby taka kropka nad i do tego zaznaczonego na niebiesko czasu jakby zalewania tutaj Pomorza Gdańskiego weszła taka kropka nad i, następnego dnia zrobiłem audycję i potem w ciągu godzin nastąpiło trzęsienie ziemi, które następnie wywołało falę tsunami. Co prawda ta fala tsunami nie była ogromna, może spójrzmy na nią. O, ta fala tsunami nie jest aż taka bardzo ogromna jak ta fala, która zalała Japonię, która miała tam nawet do kilkunastu metrów wysokości, ale zrobiła swoją jakby furorę, tak. Na Kamczatce w ogóle się okazało, że nikt nie zginął. Tutaj było takie spektakularne właśnie, jak zwierzątka sobie tutaj, uchatki, różne foki uciekały właśnie. To jeszcze było przed falą tsunami, w trakcie tego trzęsienia ziemi. Czyli generalnie jakby nastąpiła fala tsunami, ale nie była aż taka dewastująca. Ale co ciekawe tutaj jeszcze warto jest nadmienić, że my chrześcijanie jakby żyjemy w takim przekonaniu, że czasy ostateczne będą się odbywały właśnie w taki sposób, że będą te tak zwane bóle porodowe, czyli te wydarzenia globalne będą nabierały na sile, czyli będzie coraz więcej fal tsunami, coraz więcej trzęsień ziemi, coraz więcej wybuchów wulkanu, tak? Wielu ludzi właśnie w taki sposób właśnie tłumaczy te bóle porodowe, które pojawiają się w Piśmie Świętym i tak właśnie tłumaczy te czasy ostateczne, które już będą się jakby nasilać aż do powrotu Pana Jezusa i wypełnienia się jakby całej apokalipsy. I spójrzmy sobie teraz na te trzęsienia ziemi, czy faktycznie coś takiego ma miejsce, czy jednak nie, bo jest takie przekonanie, że jedni mówią, że jest tego coraz więcej, a inni z kolei mówią, że tylko doniesień medialnych jest coraz więcej, a samych tych zjawisk nie jest coraz więcej. Nie? Spójrzmy sobie na te 10 czy 11 największych trzęsień ziemi ostatnich 100 lat. Chwileczkę.
Tutaj jeszcze tylko zerknijmy właśnie na ten kraj kamczacki, gdzie było to trzęsienie ziemi o magnitudzie 8,8 w skali Richtera, czyli bardzo silne trzęsienie ziemi. Tu właśnie mamy tą Kamczatkę, widzicie? Zbliżymy sobie właśnie, o tutaj jest, było to trzęsienie ziemi właśnie tam nagrane i tam właśnie niedaleko, bardziej na północ jest właśnie ten wulkan Kraszennikow, który teraz się właśnie obudził kilka dni po tym trzęsieniu ziemi. Ale zobaczmy sobie na ranking tych trzęsień ziemi. O, tu jest ten ranking, przybliżmy sobie go i tu widzimy właśnie 11 dokładnie, 11 trzęsień ziemi, najsilniejszych w ciągu właśnie od kiedy są prowadzone pomiary. I zwróćmy uwagę tutaj, najstarsze trzęsienie ziemi, siódme z kolei, jeśli chodzi o siłę tej jakby erupcji, tej energii, 8,8 w skali Richtera, miało miejsce właśnie w 1906 roku, tak? To było w Ekwadorze. I następnie co się dzieje? Następnie musimy czekać prawie 50 lat, 40 parę lat, prawie 50 lat, prawie pół wieku czekamy i dopiero wtedy następuje kolejne trzęsienie ziemi, które miało miejsce w 1950 roku. I co się dzieje, proszę, drodzy Państwo, z tych 11 trzęsień ziemi, 11 najsilniejszych trzęsień ziemi w historii, od kiedy są robione pomiary, pierwsze ma w 1906 roku, czyli kilka lat przed zatonięciem Titanica, potem jest 50 lat przerwy i potem mamy trzęsienia ziemi po kolei. Rok 1950, rok 1952, rok 1960, 1964 i 1965. Czyli mamy 5 trzęsień ziemi w ciągu 15 lat. To wychodzi prawie co 2-3 lata jedno wielkie trzęsienie ziemi. Czyli pierwsze jest 1900, na początku XX wieku, potem 5 trzęsień ziemi jest w skali 15 lat, około połowy wieku XX, tak, po pierwszej i po drugiej wojnie światowej i po tym jak Izrael wrócił, tak, jak naród izraelski wrócił do Ziemi Świętej, co tutaj dla nas chrześcijan ma znaczenie w kontekście apokalipsy, w kontekście wypełniania się proroctw, że wtedy już ostatecznie jakby otworzyła się jakby ten rozdział i wypełniają się te czasy ostateczne jakby do powrotu Pana Jezusa, gdzie niektórzy uważają, że to zajmie jakby jedno pokolenie, czyli albo 100 lat, albo po prostu kilkadziesiąt lat.
A pamiętamy, że Izrael wrócił właśnie pod koniec lat 40. do Ziemi Świętej, w sensie Izraelczycy. I teraz zwróćcie uwagę, że po tym ostatnim trzęsieniu ziemi w roku 1965 znowu następuje długie, długie, długie nic. Nie ma trzęsień ziemi w latach późniejszych 60., nie ma w latach 70., nie ma w latach 80., nie ma w latach 90. Znowu jest praktycznie 50 lat ciszy, czy połowę wieku jest cisza. Są oczywiście wielkie trzęsienia ziemi, ale nie te największe, tak? Nie te największe. I wtedy znowu po pół wieku przerwy następuje wiek XXI i co się dzieje? Zwróćcie uwagę. Mamy trzęsienia ziemi, tak? 8,8 w 2010 roku, 9,1 2011, tak? Potem mamy 8,6 2012, tak? Czyli mamy 10, 11, 12, tak? I potem mamy jeszcze 2025, Kamczatka, Rosja, to jest to trzęsienie ziemi kilka dni temu, 8,8 w skali Richtera. Pamiętajmy, że tutaj, przepraszam, jeszcze przeoczyłem słynne przecież trzęsienie z tsunami na Sumatrze, tak, w 2004 roku, przepraszam, bo to jest w ogóle czwarte, jeśli chodzi o siłę energii, czwarte w historii, tak. Czyli mamy nagle w przedziale, zobaczmy, od 2004 roku, tak, do 25, czyli to jest w skali 20 lat, mamy znowu 5 najsilniejszych trzęsień ziemi właśnie nastąpiło w ciągu ostatnich dwóch dekad, po prostu nastąpiło w XXI wieku, tak? Z czego kilka z nich, tak? Z czego kilka z nich właśnie 2011, tak? To jest Japonia i wielkie tsunami w Japonii. 2004 to jest Sumatra i wielkie tsunami na Oceanie Indyjskim, tak? Potem mamy znowu też i Kamczatkę, mamy teraz Kamczatkę teraz kilka dni temu, tak? I też właśnie na Sumatrze też 8,6. Czyli mamy ewidentnie mamy takie zagęszczenie się, jeśli chodzi o te trzęsienia ziemi, ale w tym sensie, że one są coraz silniejsze, tak? Że z tych 11 najsilniejszych trzęsień ziemi w ciągu tych 120 lat, aż 5 było w XXI wieku, tak? Dwa z nich wywołały potężne tsunami, tak? Czyli tsunami w 2004 roku i tsunami w 2011 w Japonii. To były naprawdę apokaliptyczne zdjęcia, patrząc właśnie na te wydarzenia. I to jest ciekawe właśnie, że teraz to, co jeszcze Państwu chciałem powiedzieć, sekundka, to, co chciałem Państwu powiedzieć, to teraz właśnie ten wybuch tego wulkanu Kraszennikowa, który no nieubłaganie kojarzy nam się ze Sławikiem Kraszennikowem, jest bardzo ciekawy jeszcze pod innym kątem i z tym Państwa zostawię do kontemplacji, zachęcając oczywiście do rozważania Słowa Bożego Pana Jezusa i nawracania się. To jest to, że można tak patrzeć właśnie na te bóle porodowe czasów ostatecznych, że one będą się nasilać, tak? Że liczba tych rzeczy albo będzie rosła, albo też doniesień będzie coraz więcej, bo niektórzy też tak tłumaczą te wydarzenia, że samych wydarzeń może nie być więcej, ale tych doniesień medialnych będzie więcej i wtedy kiedyś właśnie oko proroka widziało to w taki sposób, nasze czasy, w których my teraz żyjemy. Ale jest też pewna ciekawa rzecz właśnie w tym wulkanie Kraszennikowa, drodzy Państwo. Otóż on ma taką nazwę jak Sławik Kraszennikow i Sławik Kraszennikow sam w sobie przepowiadał wiele rzeczy, nie? I sam Sławik wierzył w Jezusa i mówił o powrocie Pana Jezusa. I na to trzeba zwrócić baczną uwagę z tego względu, że sam Sławik upodabniał się do Pana Jezusa, wierzył w Pana Jezusa i zapowiadał Jego powtórne przyjście. Więc nieubłaganie powtórne przyjście Pana Jezusa i przepowiednie Sławika łączą się ze sobą, bo przecież pieczęć bestii skąd się bierze? Właśnie z Apokalipsy Świętego Jana, tak? Wydarzenia właśnie, różne kataklizmy właśnie z Apokalipsy Świętego Jana i przepowiednie Sławika Kraszennikowa i wielu innych, tak? Więc ważne jest, żeby to połączyć wszystko, że same te tsunami, same te wojny, te wszystkie rzeczy, które się dzieją, tak? One same w sobie są po prostu wydarzeniami, ale co się za nimi kryje? No kryje się za nimi koniec historii, tak? I nastanie, no jedni mówią właśnie że o evencie, tak? Inni mówią o powtórnym przyjściu Pana Jezusa, każdy nazywa to inaczej, bo tak? O wielkim jakby ostatecznym jakby wydarzeniu. I tu chciałbym zwrócić uwagę na ostatnią rzecz i skończymy. To jest, że to trzęsienie ziemi kilka dni temu na Kamczatce spowodowało dwie ciekawe rzeczy. Spowodowało falę tsunami, tak? Spowodowało też, że następowały tam wtórne wstrząsy i wtórne ostrzeżenia przed tsunami, ale spowodowało też wybuchy wulkanów. I to jest ciekawe, bo widzimy tutaj trzy rzeczy jednocześnie. Że było trzęsienie ziemi, było tsunami i ono też wywołało wulkany. Czyli powoli nam się robi taka równia pochyła, powoli nam się robi taka reakcja łańcuchowa, że następują trzy rzeczy jednocześnie, nie? I trzęsienie ziemi, i tsunami, i jeszcze w wyniku tego wybuchy wulkanów. I jednym z tych wulkanów jest wulkan Kraszennikowa.
Dziwne, brakuje tylko, żeby nam jeszcze gwiazdy na łeb spadały i będziemy jeszcze bliżej powrotu Pana Jezusa. Dobra, dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do oglądania kanału Jasnowidz z Gdańska. To jest ten mały kanał, bo następna audycja będzie na kanale właśnie Jasnowidz z Gdańska. Tam podzielę się z Państwem takim małym przeczuciem, chyba go nie publikowałem, taki mały SMS, małe przeczucie, które również wplata się właśnie w te wydarzenia, ale już o zasięgu regionalnym właśnie dotyczącym tutaj Gdańska i Pomorza Gdańskiego. Bo też często mówię właśnie, że te wydarzenia, te przeczucia, one się spełniają na różnych poziomach, często globalnym, ale też czasem właśnie regionalnym, tam gdzie dana osoba przeczuwająca żyje, no to ja właśnie żyję na Pomorzu, więc jakby często one się tyczą też Pomorza i dlatego te przepowiednie ostatnie spełniają się w skali regionalnej, w skali Pomorza, które teraz jest aktualnie jakby zalewane. Ale do tego już zapraszam na kanał Jasnowidz z Gdańska. Może dzisiaj, może jutro, kto wie. A na razie módlmy się. Pozdrawiam Was serdecznie, kocham Was, buziaki, pa!